Cześć kochani, witajcie na kanale Shy Deer. Rozpoczynamy nową serię filmów, którą poświęcimy pielęgnacji włosów. Jak wiecie, w ofercie Shy Deer niedawno pojawiły się właśnie produkty do tego rodzaju pielęgnacji. Na ten moment mamy aż 3 produkty do pielęgnacji włosów. Jest to delikatny szampon w piance, jest to odżywka do włosów oraz nasza świeżynka, nasz najnowszy produkt do włosów to jest maska do włosów. Jeżeli chodzi o właśnie serię filmów poświęconych pielęgnacji włosów, myślę, że nie można pominąć najważniejszego, czyli filmu poświęconego budowie włosa. Dlatego zapraszam Was do wysłuchania nieco informacji na temat tego, z czego składa się włos, nie tylko pod kątem struktury jego chemicznej, ale także pod kątem przekroju poprzecznego, jeżeli chodzi o to, jakiej której części włosa nie widzimy. Także zapraszam Was serdecznie. Włos występuje, czy włosy ogólnie występują na naszym ciele niemalże na każdym obszarze skóry, za wyjątkiem wewnętrznej części dłoni, wewnętrznej części stopy oraz zagięć naszych kolan, czy też zagięć łokci. Jeżeli chodzi o włos, to jest to nic innego jak po prostu martwy, zrogowaciały twór naszego organizmu, który w aż 80% składa się z protein, czyli białek. Poza tym, jeżeli chodzi o te proteiny, w składzie włosa znajdziecie również pigmenty, znajdziecie również wodę w niewielkiej ilości, znajdziecie nieco tłuszczy i oczywiście melaninę, czyli pigmenty. Jeżeli chodzi o białka, z których właśnie składa się włos, czyli po prostu keratynę, to jest ona produkowana przez komórki, które znajdują się w naskórku, które nazywamy keratynocytami. Jeżeli chodzi o tą keratynę, to składa się ona z aminokwasów i najważniejszym pod kątem budowy włosa aminokwasem jest cysteina. Ciekawym faktem jest to, iż ta cysteina ma w swojej strukturze grupę tiolową, która odpowiedzialna jest za tworzenie mostków, tak zwanych mostków siarczkowych, których ilość decyduje o tym, czy mamy włosy proste, kręcone, czy może ten włos jest pofalowany. Także myślę, że to jest dosyć ciekawa informacja. Jeżeli chodzi o włos, to w około 3% składa się on z pigmentu, czyli właśnie melaniny, która produkowana jest przez komórki zwane melanocytami. I ta melanina, czyli ten pigment, ma dwie odmiany. Jest to eumelanina i feomelanina.
Jeżeli chodzi o eumelaninę, to jest to barwnik, który nadaje włosom barwę czarną albo brązową, natomiast feomelanina nadaje barwę rudą, czyli po prostu rude, czerwone włosy. Natomiast jak to się dzieje, że nasze włosy są blond? Jeżeli włos jest blond, oznacza to, że po prostu w naszym włosie jest tylko niewielka ilość skupisk melaniny. Natomiast jeszcze pod kątem wyglądu, czy też właśnie koloru naszych włosów istotnym jest fakt, iż kiedy dochodzi do zaniechania, ograniczenia albo też całkowitego zablokowania aktywności melanocytów, czyli wskutek czego nie dochodzi do tego, że melanina nie powstaje, w takiej sytuacji po prostu nasz włos zaczyna siwieć. Jeszcze taką ciekawą sprawą jest to, iż nasz włos w ciągu całego cyklu życiowego, całego naszego życia się zmienia. I tak, pierwszy włos to jest ten włos pierwotny, który jest bardzo mięciutki i który zanika w ciągu około miesiąca od naszego urodzenia. Następny włos, który się pojawia, to jest włos wtórny. I ten włos wtórny to jest włos, który u nas pozostaje, tak zwany włos kędzierzawy, który pozostaje u nas aż do osiągnięcia dojrzałości płciowej. I po osiągnięciu tej dojrzałości pojawia się już włos ostateczny, taki bardziej szorstki, bardziej twardy, gruby i jest to włos, który już zostaje z nami przez całe życie. Jeżeli chodzi o włos, to jak wspomniałam na samym początku, to jest nie tylko to, co widzimy gołym okiem, ale też tak naprawdę najważniejsza część tego włosa znajduje się pod skórą. Jest ta część, której nie widzimy, ta część żywa, ta część, z której ten włos wyrasta. Także myślę, że warto też poświęcić czas na to, aby właśnie co nieco na ten temat powiedzieć. I zaraz tutaj na ekranie zobaczycie zdjęcie włosa, a ja co nieco Wam opowiem, co tam widzicie. Włos bardzo ogólnie możemy podzielić na korzeń włosa i łodygę. Korzeń to jest ta część żywa, z której włos wyrasta, a łodyga to jest martwa część włosa, która wystaje ponad powierzchnię skóry i to jest ta część, którą w większości widzimy. Korzeń włosa tkwi w mieszku włosowym. Mieszek włosowy to jest taki wąski kanał, z którego wyrasta włos. Korzeń u dołu ulega rozszerzeniu i jest taki zaokrąglony, przypomina kulę i dlatego nadano mu nazwę cebulki włosa. Dolna część włosa, w której znajduje się cebulka, określa się jako opuszkę włosa. Opuszka mieści się nad brodawką włosa i to od wielkości brodawki zależy wielkość cebulki włosa, a więc i ostateczna grubość naszego włosa. Do brodawki przylegają liczne naczynia krwionośne i włókna nerwowe.
Nad brodawką zaś mieści się wiele komórek macierzy włosa, które pobierają składniki odżywcze ze znajdujących się przy macierzy naczyń krwionośnych. To z macierzy, z jej komórek powstają nowe, kolejne komórki włosa, stąd kluczowe jest odpowiednie odżywienie tego obszaru. Odpowiednie odżywienie i dotlenienie powoduje przyspieszenie procesu podziału komórkowego. Tam się właśnie komórki wtedy namnażają, który to proces odpowiada za porost włosa. I im lepiej odżywimy, dotlenimy ten obszar, tym też podziały, te namnażanie jest szybsze i wtedy ten nasz włos po prostu szybciej rośnie. Możemy też zwrócić uwagę na to, że uszkodzenie lub zniszczenie brodawki włosa prowadzi do zahamowania tych podziałów komórkowych, a co za tym idzie, nasz włos przestaje rosnąć. Dochodzi do utraty zdolności po prostu tego namnażania tych komórek włosa. Mieszek włosowy to jest po prostu cienki kanał, zagłębienie w skórze, z którego wyrasta włos. Do mieszka uchodzi przewód gruczołu odpowiedzialnego za produkcję łoju oraz bezpośrednio z nim związany jest mięsień przywłosowy, którego na naszym zdjęciu niestety nie ma. Mięsień ten to element regulacji układu termoregulacji, także ten mięsień po prostu unosi włos w sytuacji, kiedy jest nam zimno i jest to sytuacja, którą dobrze znacie pod pojęciem tak zwanej gęsiej skórki. Jeżeli chodzi o mieszki włosowe, to one występują w skupiskach i jest tam ich po kilka w bezpośredniej bliskości. Opowiedziałam Wam, kochani, co nieco na temat budowy włosa, jego składu oraz budowy włosa w przekroju. Teraz myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że na ludzkiej głowie znajduje się od około 100 do 150 tysięcy włosów. I ciekawym faktem jest to, że aż 10, a nawet więcej procent tego włosa potrafi być jednocześnie w fazie spoczynku. Natomiast nasz mieszek włosowy, czyli ten kanał, z którego wyrasta włos, jest tak zaprogramowany, że po prostu w ciągu całego swojego życia, że tak powiem, zachodzi w nim od 20 do 30 cyklów fazy wzrostu włosa. I warto tutaj zwrócić uwagę właśnie, że u człowieka taki cykl wzrostu jednego włosa trwa mniej więcej od 2 do nawet 6 lat, może nawet być czasem dłuższy ten cykl. I te cykle u człowieka nie są zsynchronizowane w przeciwieństwie na przykład do psiaków, gdzie cykle są zsynchronizowane i dochodzi do jednoczesnej utraty na przykład zimowej sierści u psów. I tak samo na przykład na zimę ten włos zaczyna też bardzo w taki synchroniczny sposób zaczyna nabierać tej takiej grubszej, bardziej ochronnej warstwy takiej sierści czy też włosów takich ochronnych właśnie zimowych. Także jeżeli chodzi o mieszek, to jest to bardzo istotny fakt.
U człowieka włos rośnie kilka lat, po czym przechodzi do fazy spoczynku i wypada, a w jego miejsce w mieszku włosowym zaczyna się namnażać kolejny włos. Jeżeli chodzi o cykl fazy wzrostu włosa, to możemy wyróżnić trzy różne fazy. I pierwszą fazą jest anagen, jest to faza wzrostu włosa. W tej fazie powstaje opuszka włosa i dochodzi do bardzo intensywnych podziałów komórkowych, wskutek czego włos zaczyna się wydłużać i po prostu nam rośnie. Jeżeli chodzi o ten etap, to trwa on od w zasadzie kilka lat, nawet 4, a nawet niekiedy 8 lat. I zazwyczaj ten cykl, ta faza u kobiet trwa nieco dłużej niż u mężczyzn. Jeżeli chodzi o tą fazę, to tutaj ten włos jest bardzo aktywny metabolicznie. Melanocyty produkują melaninę, włos nabiera barwy i po prostu się cały czas wydłuża. I jednocześnie w tym cyklu aż nawet 80% włosów potrafi być właśnie w tym etapie fazy wzrostu. I na tym etapie warto zwrócić uwagę, że kiedy pojawia Wam się tak zwany baby hair, no to podejrzewam, że właśnie jest to włos w fazie tego wzrostu, czyli w fazie anagenu. Następną fazą cyklu wzrostu włosa jest anagen katagen. Katagen to jest taka faza przejściowa. Jest to faza, która trwa bardzo krótko, nawet kilka tygodni w zasadzie, nawet do mniej więcej 4 tygodni trwa. W tej fazie ten włos pomału po prostu zaprzestaje rosnąć i czeka na fazę ostateczną, czyli telogen. No i ta faza właśnie ostateczna, faza spoczynkowa, to jest faza, którą nazywamy telogenem. W telogenie dochodzi do zaprzestania aktywności włosa. Ten włos zaczyna być wypychany przez mieszek włosowy i po prostu czeka na wypadnięcie. A mieszek włosowy do czasu wypadnięcia włosa pozostaje nieaktywny, a kiedy otrzyma sygnał, bodziec do kolejnych podziałów, rozpoczyna właśnie swoją aktywność, rozpoczyna namnażanie komórek włosa i włos kolejny zaczyna nam rosnąć. Warto też uwagę zwrócić na to, że na cykle fazy wzrostu włosa może mieć wpływ bardzo wiele różnego rodzaju czynników i też bardzo dużo czynników może go w różny sposób zaburzyć. Także jeżeli chodzi o budowę włosa, fazy wzrostu, no to to by było tyle. Myślę, że na koniec jeszcze dam Wam znać, że taki naturalna ilość włosów, jaka nam w ciągu dnia wypada, to jest od około 50 do 100 sztuk takich włosów. Także jeżeli zauważycie, że tam kilka włosów dostaje Wam na szczotce czy grzebieniu, kiedy go czeszecie, no to nie ma się czym przejmować, bo jest to bardzo naturalny proces. Włosy w naturalny sposób nam wypadają i właśnie nawet 10, a nawet więcej, nawet do 20% włosów jednocześnie na naszej głowie potrafi być właśnie w fazie tego katagenu, czyli tej fazie spoczynkowej, w której ten włos nam wypada.
Natomiast jeżeli zauważycie nadmierne wypadanie, że jednak tych włosów na szczotce zostaje Wam bardzo dużo, jeżeli ten włos jeszcze dodatkowo na przykład zaczyna się kruszyć, no to jest to sygnał, że coś może być nie tak i że warto jednak zwrócić uwagę, co może być tego przyczyną. Warto też zwrócić uwagę na przykład na suplementację, natomiast jeżeli chodzi o pielęgnację, to myślę, że jeżeli chodzi o sposób pielęgnowania włosów, no to jest bardzo istotny i kluczowy element, o którym jeszcze będziemy na pewno nieraz wspominać, ale myślę, że też dobrze wiecie, że odpowiednia pielęgnacja też tutaj może nam bardzo dużo dać informacji i może nam tutaj pomóc w właściwym właśnie wyglądzie i w tym, aby utrzymać te cykle fazy wzrostu włosa w takiej prawidłowej kondycji. Tyle by było na temat budowy włosa w tym filmie. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, za to, że poświęciliście czas na obejrzenie tego filmu. Już teraz zapraszam Was też do kolejnych filmów na temat cyklów, na temat tego cyklu właśnie o pielęgnacji włosów. Dziękuję Wam raz jeszcze za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam pięknego dnia. Na razie. Pa, pa.